Wtorkowe przedpołudnie dzieci biorące udział w letnich półkoloniach organizowanych przez Dom Kultury Orbita zapamiętają na długo. Opiekunowie zabrali najmłodszych na rejs statkiem po Warcie. Dla większości była to pierwsza taka podróż w życiu. Ci, którzy już płynęli statkiem, nie mogli się doczekać niezapomnianych wrażeń.
Ja płynąłem z kuzynem.
Jakie to jest uczucie?
No, że tak jak się płynie, to później tak trochę pryska.
A nie kręci się w głowie trochę, jak się pływa po wodzie?
Nie.
A ty pływałaś już kiedyś wcześniej?
Jeszcze nigdy nie pływałam i dla mnie no to będzie nawet fajne. <laughs>
A słuchajcie, co trzeba, jakie zasady bezpieczeństwa trzeba zachować w takim statku, żeby nic się nie stało?
Przede wszystkim nie, nie można się wychylać, bo można wpaść do wody.
Mhm. A co można zobaczyć podczas takiej podróży statkiem?
Różne widoki, nie wiem, na przykład.
Ty już płynęłaś kiedyś statkiem?
Um, jak byłam na majówce.
Mhm. I jakie to uczucie było? Fajnie?
Tak, tak. I wtedy widziałam różne fajne widoki.
Płynęłam już dużo razy i kiedyś wcześniej w tamte wakacje y, płynęłam do takiej wyspy w Czarnogórze i do takiej jaskini, ale płynęłam takim małym statkiem i były bardzo, bardzo duże fale.
Mhm. Dzisiaj jest spokojnie, po Warcie jeszcze nie płynęłaś.
No, po Warcie jeszcze nigdy.
Mhm. A czego się spodziewasz dzisiaj? Co będziesz chciała zobaczyć?
No, y, jakieś stare budowle i różne ruiny na przykład po drodze, bo mnie takie interesują rzeczy.
Nasza wycieczka wybrała się w rejs po Warcie statkiem o urokliwej nazwie Biała Dama. Dzieci bardzo mocno przeżywały całą podróż, po drodze spontanicznie pozdrawiając napotkanych kajakarzy i wędkarzy.
Dzisiaj mamy drugi dzień turnusu Małego Odkrywcy. Stwierdziliśmy, że warto by było odkryć troszeczkę tą taką okolicę Poznania, tereny, które praktycznie mijamy codziennie, a niewiele o nich wiemy. Udało nam się zarezerwować rejs w górę rzeki Warty.
Jak się okazało, żaden z naszych uczestników jeszcze nigdy w górze rzeki nie był, także będzie to dla nich naprawdę duża przygoda. Z tego, co wiem osobiście, ta górna część rzeki naprawdę jest bardzo malownicza, także warto ją zobaczyć, warto się wybierać nawet weekendami, jeżeli nie ma takiej większej akcji jak nasza. Natomiast tutaj cała nasza grupa popłynie Białą Damą w górę, zobaczy, jak to wygląda, dowiedzą się troszeczkę o samym korycie rzeki. Dowiedzą się, jak kiedyś płynęła, jak wygląda dzisiaj, dlaczego tak wygląda, co wpłynęło na to, że ta rzeka płynie zupełnie innym korytem niż to było jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Praktycznie cały dzień dzisiaj spędzamy na świeżym powietrzu, także mamy tego małego odkrywcę, takiego przygodowego dzisiaj. Mamy nadzieję, że będzie się bardzo podobać.
Jest to trasa w kierunku Starołęki. E, płyniemy w, w górę rzeki, około pięciu kilometrów. E, rejs trwa godzinę czasu. E, jest to ciekawa trasa e, również, bowiem można zobaczyć, jak miasto wygląda od strony rzeki. Pływamy bez, bezpiecznie, wody w obrębie miasta, czyli na Starołękę i na Karolin mamy dosyć, więc y, zapraszamy Państwa na rejsy naszymi statkami Białą Damą i Karolinką.
To kiedy można was tu spotkać?
Jesteśmy do końca sierpnia. E, będziemy starali się codziennie pływać e, według rozkładu jazdy zamieszczonego na naszej stronie Statek Kornik.
Rejs statkiem po Warcie to jedna z wielu atrakcji przygotowanych przez Dom Kultury Orbita. W tym tygodniu dzieci odwiedzą jeszcze między innymi Park Orientacji w Owińskach. Wezmą też udział w zajęciach organizowanych w ramach Festiwalu Filmów Animowanych.